Witam wszystkich ponownie. Dziś przez wszystkich uwielbiany kotlet, ale z podwójnym kurczakiem. Jest przepyszny, prosty w przygotowaniu, do tego ziemniaczki, jakieś surówki i mamy super obiad gotowy. Jeśli jesteś ciekawy, jak taki kotlet przygotowałam, zapraszam na przepis. Filet z kurczaka pokroiłam w plastry i tutaj przykrywam folią i będę je dość cienko rozbijać, a następnie każdy kawałek fileta z kurczaka wykładam, przyprawiam sól, pieprz. Następnie dla lepszego smaku smaruję musztardą i pozostałe składniki, czyli układam plaster sera żółtego, oczywiście dowolny, plaster dowolnej szynki, no i na to drugi kawałek fileta z kurczaka, również bardzo cienko rozbite. To wszystko delikatnie ze sobą sklejam, jeszcze tutaj przyprawiam sól, pieprz i ponownie mocno rozbijam. I tak przygotowany kotlet smażę na mocno rozgrzanym oleju z dwóch stron kilka minut i kotlet gotowy. U mnie ziemniaczki, buraki, ogórki, pomidory, czyli takie sezonowe surówki. Obiadek jest gotowy, serdecznie polecam. Jest bardzo smaczny, soczysty. Zrób koniecznie na obiad.